No ćwiczymy od początku, czyli gdzieś od 10 listopada. Nie dyszę, nie męczę się. Na bieżni to nie chodzę już, tylko biegam, bo po prostu mam kondycję. Nawet rowerki, które są bardzo takie, no ciężko, bo trzeba całą godzinę pedałować, ale bardzo wszystkie lubimy i jest naprawdę bardzo dobrze.
Na pewno wszystkich czterech uczestniczek, no były to po raz pierwszy takie urządzenia, no to strach, jak to będzie, brak kondycji, no drugie, no bo zaraz dostawaliśmy zadyszki i po 10-15 minutach wydawało nam się, że już więcej nie damy rady. No a teraz, no jak mówię, podwyższam sobie prędkość, no i jest, no wiadomo, musi być wysiłek, troszkę tej zadyszki, ale no po to, żeby efekt był no jeszcze większy.
Natomiast pani Halinka ma problem z ręką, więc tam z barkiem, więc ta ręka zawsze jest nad wodą. I tak sobie świetnie daje radę. Na razie musieliśmy troszeczkę odciążyć tą rękę, więc robi wszystkie ćwiczenia, które nie obciążają tej ręki. Natomiast super i wszystkie ćwiczenia, które są z podciśnieniem, wszystkie na bieżniach, daje sobie tak samo radę jak i Ania, która jest młodsza przecież od niej tam o 20 lat, tak?